Cześć, dziś opowiem Ci pięć powodów, czemu V R jest właśnie fajny i warto go kupić i spróbować. Zapraszam do materiału. Po pierwsze, całe to doświadczenie jest bardzo fajne. W żaden sposób przy samym komputerze, telefonie nie są tego w stanie doświadczyć, co dzięki okularom V R. Tam wręcz zapominamy się, że to jest wirtualny świat. Jak widzicie, tu jest szafa. Ta szafa już oberwała tyle razy ode mnie ręką w niej przy graniu, że to jest szok. I da się nawet całkowicie odciąć od świata, jak zaczynamy tak grać, jak się poruszamy. To sprawia, że czas płynie mega szybko, jest bardzo fajnie. Chociaż z pewnymi ograniczeniami, ale to nie w tym odcinku. Ale całe to doświadczenie poznawcze jest bardzo fajne. Dzięki temu inaczej możemy popatrzeć na pewne rzeczy, tak samo symulatory czy ró-, różnego typu szkolenia inaczej możemy odbierać, bo wtedy wczu-, wczuwamy się wręcz, jakby my tam byli w to miejsce. I pewnie też na różnych, hmm, to już może trochę gorsza strona, na różnych zadaniach kwalifikacyjnych mogą nas w ten sposób sprawdzać, czy na jakieś stanowisko się nadawamy, jak się zachowamy w danej sytuacji, na przykład stresowej. Ale generalnie samo granie, chodzenie, doświadczanie w tym świecie wirtualnym z okularami to jest coś, co każdy by musiał przynajmniej raz spróbować. Na przykład w Katowicach jest taki salon, na godzinkę sobie idzie wynająć właśnie, żeby sobie pograć w jakieś gierki, czy tam, czy tam w wesołym miasteczku właśnie pojeździć, więc polecam. Każdy powinien przynajmniej raz w życiu tego spróbować. Nie wszystkim to może odpowiadać, ale są my właściwie na dopiero początkowym okresie rozwoju tej technologii. Wiem, minęło tam trochę lat, ale to jest dopiero początkowy etap, a rezultaty są tego już bardzo fajne. Pewnie w przyszłości będzie więcej w stylu całych kamizelek, już są nawet z takimi bieżni-, bieżniami to wielokierunkowymi, na których będziemy się wtedy ruszać i tak dalej. Taki <laughs> zestaw to już ceny trochę z kosmosu. A taki Oculus jest dosyć względnie, powiedzmy. Jak jedziesz graczem, to pewnie podobnie jak nie lubisz za bardzo się ruszać, nie? I podejrzewam, że wolisz wtedy pograć se w coś niż na przykład iść se pobiegać. I o takim typem człowieka jeżdżę. Też siedzę przed komputerem, robię gry i cały dzień siedzę przed nim. A właśnie jak chcę sobie pograć, a nie mam za bardzo czasu, żeby zrobić trening, nie mam czasu, czyli mi się nie chce, to właśnie w tych okularach są fajne gry typu Beat Saber, czy nawet całe treningowe takie giereczki, można powiedzieć. Są takie programy bardziej niż giereczki.
I tam możemy ćwiczyć. Brzmi to głupio? Nie, nie do końca. Po takiej serii w Beat Sabera na jednym, powiedzmy na wyższym jakimś poziomie trudności i jeszcze przy jakimś podkręceniu właśnie tymi prędkościami, to ho, nie wiem, czy nawet cardio by mi się chciało takie zrobić na siłowni, taki wyczerpujące, bo <laughs> machając tak tymi rękami, to człowiek się spoci nawet przy zwykłej gierce, na przykład w stylu Superhota, czy no powiedzmy Superhot, to tam nawet się człowiek zmęczy i spoci i ręce bolą momentami, jak trzeba coś tam schylać, uniki robić. To jest zawsze jakiś ruch, więc alternatywą do sportu to jest wręcz idealna. Marzyło ci się, żeby zwiedzić niezliczone rzeczy i nie zapłacić praktycznie za to nic? No praktycznie, bo tam coś tam jakoś trzeba będzie zapłacić. No to właśnie, w tych okularach są filmy trzysta sześćdziesiąt. Na czym to polega? Że możemy się obracać. Film się odgrywa, my możemy się odwracać w lewo, w prawo, górę, w dół i widzimy wszystko, co zarejestrowała kamera, że ona jest trzysta sześćdziesiąt, to rejestruje właśnie dookoła wszystko, co się dzieje. I w ten właśnie sposób możemy odbyć podróże, o których my nie śnili nawet, bo są zbyt drogie na przykład. Lub się nam nie chce nawet ruszyć z miejsca, co jest alternatywą do pewnych osób, że możemy sobie siedzieć właśnie i w taki sposób zwiedzić. Oczywiście zwiedzić i obejrzeć sobie tego typu filmy. Jest to nawet dobra alternatywa, nie tracimy czasu na samą podróż i w bardzo dobry sposób doświadczymy też tego, co byśmy doświadczyli normalnie. No jeszcze oprócz zmysłu, zapachu oczywiście i tam odczucia jakiegoś powietrza. Były czasy, w których byliśmy zamknięci i to mogło brakować komuś kontaktu z innymi, albo mo znajomych na drugim końcu globu, czy tam kraju i mimo jak się z nimi spotkać, to właśnie tutaj się do. Przez internet możemy się spotkać, widzimy właśnie wtedy swoich awatarów, czy to poprzez różne gierki, czy jakieś nawet aplikacje typu Horizon World, czy gierki Rec Room, to widzimy ta drugą osobę, widzimy od niej ruchy rękami, możemy stąd zbić piątki, podotykać się, to się wydaje głupie, ale jak to oko widzi dokładnie, to to jest wręcz na ręce powoduje się, jakby my mieli to zaraz poczuć, nawet z tymi kontrolerami. To się, to jest tak realne uczucie, że każdy by musiał tego spróbować. Poza tym, jak chcemy z kimś spędzić czas, to dodatkowo możemy w coś pograć razem, kilka osób i widzimy się i mamy te interakcje, co byłyby w rzeczywistości. Jakby by się widzieli i nie tracimy czasu ani na dojazdy wtedy. W dowolnej chwili możemy skończyć, możemy się umówić na dowolną chwilę i samo spędzanie czasu tam też jest bardzo fajne. Właśnie angażując w to ruch, czy jakieś wspólne zwiedzanie. No i ostatnią rzeczą to jest na przykład wspólne kino, czy zorganizowanie imprezy online.
Kaj puszczamy najlepszą muzykę, bawimy się. To, to są tak głupie rzeczy, ale jednak tak fajne. Jest aplikacja typu Big Screen na przykład, kaj możemy ze znajomymi razem oglądać filmy, czyli tak jakby my, my sobie zrobili wypad do kina. Jest też aplikacja, do której możemy sobie pracować na komputerze, czyli oglądać filmy. I wtedy ekran po prostu jest jak w kinie, albo możemy sobie go dostosować. Nie potrzebujemy teoretycznie nawet monitorów, bo możemy sobie powłączyć aplikację Virtual Desk na Oculusie i wtedy klikać myszką, czy nawet używać kontrolerów i używać komputera normalnie na okularach, leżąc sobie na przykład w łóżku wygodnie. Więc tego typu bajerów jest dużo. W tym ostatnim punkcie chodziło przede wszystkim o to kino. A jako bonus końcowy to mam pomysł właśnie. I właśnie, co myślicie o zrobieniu, zrobieniu na przykład tygodniowego lub dwutygodniowego wyzwania? Ile uda mi się spolić, grając dziennie godzinka w gry, w które mają mnie zmęczyć, czyli typu Beat Saber, czy jakieś treningowe typowo. Czyli taki godzina bycia spoconym i pocenia się tak ostro, ile się da. Dajcie znać w komentarzach. Za chwilę może być nawet tak, że będziemy się umawiać nawet na randki w tym świecie, o ile się to do tego stopnia rozwinie. Póki co wyszło z tego na razie tyle, że Facebook na tym stracił, na tym metaversie, a w swojej firmie Meta, na rozwijaniu tego. Niektóre rzeczy się od razu nie przyjmują, przyjmują się po czasie. A takiego Oculusa sobie zakupić lub nawet spróbować w takim salonie do wypożyczenia warto i każdy powinien. Ja kupię Oculusa, bo jest tani i nie potrzeba do niego komputera. Polecam serdecznie.